Cześć. Plastelina. Żółty. Zrobiłem makaron. Czerwony. A co to? Niebieski. Mm, pycha. Sól. Jestem gotowy.
Cześć, Alex.
Cześć. Czego sobie życzysz?
O, carbonara.
Oh yeah. Ładnie.
To niejadalne. Zróbmy prawdziwy makaron.
Tak, do dzieła.
Który powinniśmy zabrać? Alex, potrzebujemy również sosu. Ła, pesto. Musztarda. Ketchup. Wygląda jak sos serowy.
Warzywa.
Warzywa? Tak, oczywiście. Będzie smakować o wiele lepiej.
Oh yeah.
Wow, Alex, są tutaj. Alex, pomidory.
Wow.
O, ser. Zawsze dobry do makaronu.
Kto nie kocha oliwek? Alex, kochasz oliwki?
Nie.
Za to ja je ubóstwiam. Weźmy je.
Nie, nie.
Mamy wszystko, czego potrzebujemy. Wróćmy do domu i ugotujmy makaron.
Tak, jedźmy.
Alex, wybierz, który makaron chcesz ugotować.
Ten.
Wow, dobry wybór.
Super.
Będzie gotowe już za kilka chwil.
Jej.
Mmm, pachnie naprawdę dobrze.
A kuku.
Gotowe. Co myślisz? Ach, gorące. Dobrze? Alex, wybierzmy sos.
Tak.
Na który masz ochotę?
Na ten.
O, Luke zjadł cały makaron. Hmm, ale to nie problem. Zróbmy makaron samodzielnie. Patrz, co mam. Maszynę do makaronu. Zróbmy domowy makaron. Będziemy potrzebować składniki. Tak, mąka, woda, jajka, oliwa. Okej, mąka. Trochę wody. Troszeczkę oliwy. O, ładnie. Więc ciasto jest gotowe.
O tak.
I mała niespodzianka. Dodajmy trochę barwnika spożywczego.
Hej, Alex, spójrz. A.
Wow.
Więc, Alex, na który masz ochotę?
Zielony.
A jaki sos sobie życzysz?
Czerwony ketchup.
Robi się. Jakieś dodatki? Pomidory, grzyby, ser, oliwki.
Ser.
Dobry wybór. Proszę bardzo.
Pycha. Też chcemy makaron.
Też chcemy makaron.
Wybierzcie, jaki chcecie zjeść kolor. Dasza, jaki chcesz kolor?
Czerwony.
Czerwony. Jasne. Czerwony. Dla ciebie.
Żółty.
Jasne. To dla ciebie, młoda damo.
Czerwony.
Również czerwony. Proszę bardzo. I Iwan?
Ja chcę zielony.
Zielony, proszę bardzo, już się robi. Makaron jest smaczny.
Makaron jest smaczny.